W zawodach wystartuje ponad siedmiuset trzydziestu karateków. To największa pod tym względem impreza sportowa we Wrocławiu w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Od pół roku organizujemy tą imprezę. W tej chwili jesteśmy już na, praktycznie na finiszu. Zostaje nam jeszcze podopinać takie końcowe sprawy. siedemset trzydzieści zawodników wystartuje w tej imprezie z dwudziestu siedmiu krajów. No, zakładamy, że i w sobotę, jak i w niedzielę będzie naprawdę super impreza.
Faworytem całych mistrzostw będą Rosjanie. Wiadomo, że we Wrocławiu wystąpią w najmocniejszym składzie. My liczymy jednak na naszych.
Około dwustu pięćdziesięciu zawodników w jednej kategorii wagowej, dlatego e, no tutaj będę chciał się pokazać właśnie z jak najlepszej strony, ze względu na to, że to jest w domu i ze względu na to, że zależy mi na tym, żeby wystartować w tych mistrzostwach świata.
To ważny punkt imprezy we Wrocławiu. Oprócz medali, pucharów najlepsi otrzymają kwalifikacje do Mistrzostw Globu.
Dla nas, nasz, znaczy dla Polaków przede wszystkim, jak i dla wszystkich Europejczyków, jest to bardzo ważny turniej, ponieważ są to kwalifikacje do Mistrzostw Świata, które są co cztery lata się odbywają i u nas we Wrocławiu czterech pierwszych kategorii ma kwalifikacje zdobywa na Mistrzostwa Świata. Natomiast jeżeli będzie dwóch pierwszych Rosjan lub z innego kraju poza Europy, to to zdobywa tylko ta reszta.
Patryk Sypień nie boi się presji. Podkreśla, że występ na matach własnego miasta to dla niego wartość dodana.
To, że zawody odbywają się we Wrocławiu, nie wpływa na pewno negatywnie na mnie, nie jest to coś, co będzie mnie paraliżowało bądź stresowało. E, uważam, że doda mi tylko skrzydeł, ponieważ nieraz już startowałem we Wrocławiu, e, nieraz już startowałem na imprezach właśnie klasy europejskiej w Polsce i wiem, że takie, takie miejsca tylko, tylko pomagają mi, tylko sprawiają, że dużo lepiej mi się walczy.
Agnieszka Sypień trzyma pieczę nad całymi zawodami. Wystąpi też jednak w roli mamy. W zawodach oprócz starszego syna Patryka weźmie także udział najmłodszy z klanu Sypieniów.
Będzie olbrzymi stres, bo oprócz Patryka, mojego starszego syna, startuje mój jeszcze młodszy sy-, młodszy syn, dwunastoletni Czarek, który to jest jego pierwszy występ na Mistrzostwach Europy. Będzie olbrzymi stres, naprawdę. Ja wiem, że będę się denerwować, więc na ostatnich zawodach to myślałam, że będę płakać, jak Czarek miał wychodzić, więc Patryk mnie odciągał od maty. Teraz myślę, że będę bardziej zajęta gośćmi, jakby całą organizacją, no ale oczywiście będę bardzo się stresować walkami dzieci moich.
Zawodnicy powoli zaczynają przylatywać do Wrocławia. Jak będą wyglądały najbliższe dni przed startem dla Patryka Sypienia?
Ostatnie dni przed startem już są takie na ładowanie baterii, już kompensujemy tą energię, więc te treningi są luźniejsze, bardziej szybkościowe.
Najważniejsze, że impreza jest otwarta dla wszystkich. Można przyjść, zobaczyć i być może zakochać się w dyscyplinie.
Wstęp bezpłatny, zapraszamy wszystkich i kibiców, i sympatyków karate, i tych, którzy nie trenują jeszcze, a może by chcieli zacząć trenować. Sobota seniorzy walczą, godzina piętnasta, oficjalne otwarcie. W niedzielę czterystu sześćdziesięciu juniorów od dziesięciu lat do siedemnastu zmierzy się na najważniejszej imprezie w tym roku i we Wrocławiu, i na Dolnym Śląsku, jak i również w Polsce.
Będą ogromne emocje, a tych emocji będziemy doświadczać między innymi w naszej relacji. Sportgame zaprasza na transmisję z imprezy, która będzie do zobaczenia na kanale na YouTubie.